Taka jama. O. I coś tu brzęczy. Wezmę. Czony? O, o, o! Co to, co to, co to? Jeżdżą gdzieś na jakichś kładach. No w każdym razie dzisiaj bardzo prosty plan. Moi drodzy, będę dzisiaj kopał wszystko, co zapiszczy. Takie czyszczenie. Zobaczymy, co się dzisiaj wyciągnie. Spodziewam się dużo gwoździ, blaszek, ale potem będzie można szukać tych drobniejszych elementów. Dzisiaj czyszczenie działki ze śmieci. Zobaczymy, co wyjdzie. Piesy pomagają. Zobaczymy, jak bardzo. I tego się właśnie spodziewałem. Zaraz wam pokażę. Na dzień dobry. Taka nakręteczka, zobaczcie. Widzicie, nie za dużo będzie ją widać na końcu, jak zwykle pokażę całość, ale tego się dzisiaj spodziewam dużo. Jedziemy.
Proszę bardzo. Nie nakręteczka. Będziemy oglądać później. Powiem wam, że będziemy oglądać wszystko sobie po oczyszczeniu. Co to może być? No, meliszcze. Potem będziemy patrzeć. Kapselek. Piękny gwóźdź. Z takiego dołka po przejściu czegoś takiego tu mi się gdzieś w końcu pojawiła monetka, ale gdzieś to kurna. O. Jest. O, jaka zielona. Co to jest? 5 groszy. Zobaczcie. 5 groszy. 49 chyba. Obejrzymy sobie w domku. Czyli tu. No to siup. Najładniej łopata. To pinpointer. I szukamy. Gdzie małe, to będziemy tym pinpointerem szukać 2 lata. No to na wierzchu było coś. No drut jakiś. Tak. Tak najczęściej jest z drucikami małymi. Widzicie, jaka to robota? I trzeba poprosić Questa o pomoc. Czyli tu gdzieś.
No. I wiecie, o czym mówię już teraz? W komiksie miałbym dorysowany taki dymek z wszystkimi przekleństwami rysunkowymi. Ale nie tylko ja kopię. Jeszcze tam jeden taki jest. Zobaczcie. Ten to dopiero, znaczy to ona. Dobra, no. Migdał. Co ona tam robi? <laughs> A w międzyczasie tutaj coś, czekajcie, dokończymy. Piszczało. O. Co to? To nie, bo to korzeń. O. Co to jest? O. Mały kilof. No poważnie to coś łączyło się z czymś, cholera wie. A może jakiś kawałek piasty? Nie. Nie wymyślaj. Chowamy, obejrzymy w domu. Zobaczcie, pokażę wam, jak tu jest ładnie. Uwielbiam tu przyjeżdżać. Ten też. No dobra. Coś tu buczy. Piszczy. Zobaczymy. Zaznaczyłem, zobaczymy jeszcze raz. No to ciach. Nic dużego, bo sygnał był taki. Taka dziura. I tu coś piszczy. Uwaga, zobaczcie. Co to? Łopata, a to? Siadamy i grzebiemy. Gazu. Czy nie jest takie małe? To pełno kapselek. Albo jakaś śruba.
No, co to? Blacha jakaś. No bo co to może być? Co? Coś od czegoś znowu urwane. No to razem. Z takiej japy. Takie coś. Tu gdzieś piszczy w tym. Niby ładnie. O. O, wiecie co? Ja już wiem. Łaźnik. Będzie tego dzisiaj więcej do pokazania. Tutaj jest coś jeszcze. To chyba dzisiaj już ostatnia rzecz, bo słońce zachodzi, robi się zimno. Jutro jest dzień jeszcze. Ale zobaczymy, co to jest tutaj. O, o. Obstawiam, że drucisko. Na koniec. A jak? <laughs> No tak. Nagram to, bo to może być jedyna dzisiaj ciekawa rzecz, bo dzisiaj było po prostu dzień śrubkowo. Słuchajcie, śrubkowo, gwoździkowo, kapslowy, chociaż kapsli mało. Teraz sobie tutaj założę rękawiczkę, bo to coś dziwne tam jest. Wydaje mi się, że to chyba jakiś łańcuch. Dobra, zobaczmy, zobaczcie. Widzicie? Na pewno łańcuch, zobaczcie. O, tylko że się nie chcę dać tu jeszcze wyciągnąć, ja nie chcę go urwać. Na 100% łańcuch. Spróbujemy go trochę. Tak. Teraz nie pisz tu. No. Oj. Tak. I to jest najciekawsze, co dzisiaj znalazłem. Tragedia. Sobie jako cel postawiłem, aby wyciągać wszystko, co zapiszczy. No i co? No i standardowo gwoździe. Ten jeden taki starszy. Natomiast no tu no, druciki, pełno jakichś takich dziwnych rzeczy. To jest jakaś dziwna sprawa. No, najpierw myślałem, że to jest od sztućca, ale niestety nie. Aluminiowe, leciutkie, coś złamane. Co to było? Nie dojdziemy. To samo, jeżeli chodzi o tego typu rzecz. Nie dojdziemy, co to. To tym bardziej. Tutaj spinka do włosów. Gdzieś jakiś jeszcze przez moment był taki drucik tutaj zapinający kawałek, taka resztka. To gdzieś się łamało w torebce. Spinka do włosów. Czy stara, czy nie stara. Ciężko stwierdzić. Oczywiście kapselki. Jakieś takie rzeczy typu myliszcze, resztki. Co to było kiedyś, do czegoś służyło, ale teraz już się nie dowiemy. To wiadomo, nakrętka z takim kołnierzem. Ten taki, jak to się śmiałem, że kilof. To był jakiś taki łącznik, coś łączyło. Może dwie, trzy deski zabite na zasadzie obstukania po prostu końcówek, tak żeby trzymało to, co miało łączyć. Taki łącznik jakiś. Od czego? Może wy podpowiecie. Ale najfajniejsze, monetka 5 groszy. Wszystko ok. Trochę miałem z tym zagwozdkę. Szukałem w internecie, bowiem rok 1949, ale napis Rzeczpospolita Polska, nie PRL. Orzeł bez korony. Już wiem. Była w obiegu do stycznia 1960 roku i to były jeszcze monety wybite przed tym, kiedy pojawił się PRL, czyli już po wojnie, ale nadal wybijane jako Rzeczpospolita Polska. Bardzo fajne. Cieszę się z tego bardzo. No i mamy zestaw z drugiego dnia weekendu na wykopkach. No tutaj nawet chyba nie będę tego opisywał, <laughs> omawiał, bo no, same śmieci. Ale tak się byłem jakby gotowy na to, bo takie miałem założenie, że będę wyciągał dokładnie wszystko, co zapiszczy. No także to, wiadomo, same śmieciory do utylizacji.
Druga deseczka. Też nic wartościowego. Natomiast rzeczy, nad którymi można się pochylić i popatrzeć, co to. No, łańcuch, wydaje mi się, że nawet wiem, bo znaleziony w miejscu, gdzie kiedyś był przytrzymywany kajak na działce, więc najprawdopodobniej jakaś resztka od tego, gdzie tam był przypinany, żeby nie został skradziony, to wiadomo. Taka z gwintem rzecz. A wydaje mi się, że to jakiś nakręcany kołek, wkręcany po to, żeby coś na nim zaczepić. Też idzie do utylizacji. Grot. No, w każdym razie jakiś taki dziurkacz, przecinak. No, raczej nie żaden grot, ale fajne. Myliszcze, które nie mam pojęcia, o co chodzi, do czego służyło. Nikt się tego już nie dowie. No i to tym bardziej. Na różne sposoby to oglądałem, przymierzałem. Najbardziej pasuje, jakby to miała być rączka, ale chyba nie, bo to nie wiem. Dość ciężkie, żelazne. Trudno powiedzieć. Bardzo zjedzone. No i tyle.